Dziś dzisiaj tam powoli, bo tam siedzą kapitali, chyba cię coś porąbało, nie ma dzisiaj zero na to.
Piosenka Moi ludzie w szatach Gucci pojawi się już w tym piątek o godzinie osiemnastej na kanale Kryser. Link do premiery macie w opisie.
Moi ludzie w szatach Gucci. Moi ludzie w szatach Louis. Patrzysz się na króla, a ty patrzysz się na strunia.
No! Jezu, jak długo trzymać! O, już mnie buzia w ogóle bolała. Ale siemaneczki, siemaneczki z tej strony Kryser, witam cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Kurde, walłem w mikrofon mój. Witam cię w kolejnym odcinku na moim kanale z Krunkera i... Ym... Krunkera! Je, a jeśli ci się film spodoba, to zasubskrybuj ten kanał, bo dzisiaj zagram se w Krunkera. I sorry, że w tamtym tygodniu Krunkera nie było. Sorki. Przepraszam, że wczoraj nie było Krunkera. Coś, ty, yy, nie wczoraj, tylko przedwczoraj. Nie przedwczoraj, tylko tydzień temu. A! Ale dużo się tego zmieniło, bo z... mam nowe włosy. Nowe, nowe włosy. Nowe, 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 nowe. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie w Krunkera, jak to już mówiłem. A jeśli ci się już film spodoba, zasubskrybuj. Wbijamy pięćdziesiąt subskrypcji do końca roku. Naprawdę, ale to bardzo, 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 bardzo ważne dla mojego kanału, na rozwijanie się. Jeszcze nigdy nie miałem pięćdziesięciu subskrypcji. Musimy to wbić. Bo żeby pobić rekord, żebym ja mógł świętować, żebym y, myślał, że coś osiągnąłem, a nie siedzenie przed kompem i granie w jakieś gry komputerowe, które nic do życia nie dają. W sumie mi daje, bo daje mi dużo frajdy i nerwów. Ale jeśli dzisiaj film spodoba, to zasubskrybuj. I może dzisiaj podbieramy sobie losy z Twitcha te, bo można z Twitcha odbierać se ten dropy. A propos Twitcha, założyłem swojego Twitcha pod tytułem Kryser pięćdziesiąt pięć, do którego macie, jest cały czas link w opisie. Tam będę czasami mógł, tam czasami będę streamować z Krunkera, z Minecrafta lub z innych gier. Będę tam czasami na Twitchu streamował właśnie te, tego typu gry. Więc Kryserek pięćdziesiąt pięć Twitch, link w opisie. Yy, po, yy, obserwujcie mnie, a będą pojawiać się live'y, live'y, jeszcze raz live'y z Krunkera, Minecraft, G T A i innych gier, które są na tym kanale. Na przykład Fortnite. Fortnite za tydzień wraca. Tak, zapraszam Was do oglądania. Okej, także jesteśmy już w Krunkerze i jest runda, także może shop, jest coś, mogę coś z Twitcha odbrać? No jest Twitch. Nie, nie rozumiem w ogóle angielskiego, tu nie ma polskiego w tym Krunkerze. Twitch. Logut.
Super! Wylogowałem się z mojego konta w Krunker. Zaraz wracam, jak się zaloguję. Okej, jestem z powrotem. Niestety nie mogę odebrać. Ale straciłem swoje te skiny. Super. Muszę sobie je wziąć z powrotem, dobra. Yy, tego nie miałem. Yy, czerwoną kropkę. A, jest pis pistolet, nie. Poczekaj, kurde. Red, a jest czarny. A, aha, to czarny jest, żeby można sobie customować. Dobra, kafin, nóż, nie. Poczekaj, hat, miałem to. Miałem to. Yy, tu nic nie miałem i tu nic nie miałem. Dobra. I skalę skóry miałem zielony, bo... Dobra, lecimy z tym. Przez chwilę był jeden F P S, ale teraz wróciło na czterdzieści pięć F P S-ów. Są moje ustawienia pro w ogóle? Chyba są moje ustawienia pro. Jak gdzie to będę musiał się sobie zmienić?
Kuźwa.
O, G jeden. Dzień dobry. Do widzenia. O, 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 o! Zniszczyłem go z noża, dobra. Jezu, wystraszyłem się z własnego mikrofonu. Mm. Tu ktoś strzela, zostaw mi kolegę, którym gram. W sumie mogłem zabić tego Gesta cztery. Kurde, nie zabiłem go. A, szkoda. To jest nasza flaga, to. To stąd powinniśmy chyba wziąć. Pyk. W sumie ten gest cztery... Pierwsze miejsce. O, teraz coś było słychać, bo strzelałem. trzy K R, tutaj zobaczmy, prowincja, super. Tutaj nie ma, tutaj nie ma. Okej. Ja sobie wybieram oczywiście, że tą mapę. Znaczy na która, bo to jest dwa na dwa. Krunker. O. szesnaście K R, darmowe K R będzie. Musieli. Pod koniec filmu sobie odbierzemy. Może dzisiaj sobie pogram jakąś inną postacią, a nie Tigermanem, to w sumie zabiję się i zagram Tigermanem. Wiem, że tak nie powinłem, ale uznany, będę uznany za nubka, ale tu jest ta fossa. <gasps> Tu jest coś, co może mi pomóc. Ale zmieniamy postać na tego oto pana i wróciłem sobie tą, tą skórkę. Chyba mi się ona osta... To jest... To pisało, że to jest z drugiego sezonu, także... Kozak. I to są wszyscy przeciwko siebie. Teraz mam szansę zabić Gesta trzy jeden. O! No nie! Chciałem na to skoczyć. Chciałem go z góry zabić.
Ja.
Dobra, lecę jeszcze raz. Mam nadzieję, że mi pleców zaraz nie zrobi. Ło! Nie wiem, czy wiecie, ale co jest w Krunkerze, robi się coraz lepsze, ale Gest... Gest jeden mnie zabił, nie. Wiesz, to jest grzech. Krunkerowy grzech. Nie, dobra, nieważne. Co jest? Coś mi się włącza! A, miał szansę sobie zabić. A. Ile, ile to jest? O, widziałam nick. Kogoś dpen. Się nie da... O! A! Kurde. Mm. Lecę se sam, bo nie mam tam. Grejzą przyjaźni se spadł. O! A było tak blisko. Tylko nie wiem, dlaczego mi nie wyskakuje ile osób. Czy to, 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 to czaszką. Mm. Pędzę se sam, jak biegnę tam, Krunkera za nogi łap. Przepraszam. Krunkera za nogi łap. I strzelaj w Tigermana. La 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 la. Okej. Nie wiem, po co to zrobiłem. Chcę sobie poskakać dla pieniędzy i wyświetleń. <laughs> Dobra, wezmę się ogarnę. Czyż z YouTube'a nic nie zarabiam. Dlatego dużo nagrywam, żeby zarabiać. Bo nie wiem, czy wiecie, jak y, nagrywa, jak będzie cztery godziny, będzie, ma się tysiąc subskrypcji albo cztery, ze wszystkich filmów cztery tysiące godzin, to można, odblokuje się zarabianie. Ja bym chętnie zaczął zarabiać, coś bym kupił do mojego studia, które jest puste, siedzę na fotelu cioci. Ale w sumie wygląda jak gamingowe, także spoko. Mam y, komputer złom. Y.
Jedynie mi się tylko stanowisko podoba. Boże, nie, cały czas się daje zabić gestie trzy jeden! Okej, zarobiłem sześć K R. Dobra, ja chcę tutaj sobie pograć na tej mapce. Hmm. No nic tu nic, super. Muszę bardziej się wysunąć do biurka. Nie oglądajcie tej reklamy. Kurde. Co on strzelał mu się na... On się nawet nie umie zorientować. Ech. Okej, ten ten zabił, a ja go zabiłem za to. <laughs> Chyba czaszka z X-em to jest tyle osób, ile zabiłem. To jest chyba. To. Nie wiem, muszę kogoś zabić i zobaczyć. A nie, to tutaj obok mi wskakuje. A! Dzisiaj nie postanawiam się rage'ować i walić o biurko. Typu. Typu. A. Ja tylko nie wiem, jak gdzie to pokazuje, gdzie zginąłeś. Ta czaszka z X-em to jest chyba tyle razy, ile zginąłeś. O. Kurde, w ogóle dźwięków nie słyszę! Dobra. No nie! Czemu się daje zabić goście? Przecież...
Muszę zabić tego Guesta dwa, bo już mnie wkurwia. Sorry, jeśli ja nic nie odzywam, po prostu próbuję się skupić. Mm! No siema. Chociaż z gesta w... Ale tego nigdy nie zabiję. Nie, chyba żebym był snajperką. No nie, no nigdy go nie zabiję! Co to jest za de- pros? Dwójki nie zabiję! Ale już na gracza to nie mam już problemu, bo gracze to są prosy. Przegrałem. Chociaż ile K R? siedem K R, no może być tam. Ja już żadnej mapy nie wybieram, bo to jest koniec odcinka, tylko jeszcze otworzymy sobie tego, no jak to się nazywa. Yy, darmowe kyry odbierzemy, jeśli będzie. I otworzymy sobie skrzynkę i zobaczymy, co nam się trafi. Uff, Przepra- przepraszam. Dobra, je. To ja otwieram darmowe kyry i się zaraz widzimy. Okej, jest koło, także kręcimy. Proszę, żeby się trafiło yy, dziesięć tysięcy. Nie! dwadzieścia. A nawet mi nie starczy. Chciałbym, żeby mi się to w końcu odblokowało. Jestem człowiekiem. Hello. Dobra, nie, no dobra, wychodzę z tego. Także dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał z Krunkera. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, to zasubskrybuj. Kurde, zasubskrybuj ten kanał. No i trzymajcie się. Na razie. No i cześć.
Dziś dzisiaj zapomniałem, bo tam siedzą zapytałem, chyba cię coś porąbało, nie ma dzisiaj zero na to.
Piosenka Moi ludzie w szatach Gucci pojawi się już w tym piątek o godzinie osiemnastej na kanale Kryser. Link do premiery macie w opisie.
Moi ludzie w szatach Gucci. Moi ludzie w szatach Louis. Patrzysz się na króla, a ty patrzysz się na strunia.